Witam, witam, tutaj Drzazga, nagrywam komentarz po nagraniu odcinka, no bo tak się złożyło, że po prostu nie mogłem w tym momencie nagrywać. Bardzo duże pudło, co w tym pudle zaraz zobaczycie, bo ja już to dawno nagrywałem i nie pamiętam, tak szczerze wam powiem. Jak tylko zobaczę pierwszą rzecz z tego pudła, to już skojarzę na pewno. Ociągałem się z materiałami, dosyć sporo ich miałem nagrane na zapas, ale jakoś kurczę nie mogłem się zebrać sobie, żeby ich zmontować. Widzicie moje zdziwienie? A, ja wiem co to jest, to jest kolekcjonerka Elexa. Takie duże pudło. Wylicytowałem to za bodajże 70 zł albo i mniej. Kupiłem to ze względu na figurkę, bo samego Elexa już posiadam. Nie miałem tej kolekcjonerki, miałem pudełko taki, ten taki kartonowy, taki wielkości steelbooka, właśnie takie pudełeczko z Elexa, a tak to nie miałem nic, miałem tylko grę cyfrowo. A dla figurki myślę, że całkiem spoko. Zresztą za moimi plecami ją w następnym odcinku pewnie zobaczycie, jak sobie będzie stała, już nawet w tym. I w tym pudełku to było ogólnie z outletu, więc czy kod jest zużyty, czy nie, nie było pewne. Jak się okazało, ku mojemu zaskoczeniu, później zobaczycie moją reakcję, bo zrobiłem cięcie, że kodzik nie został zużyty, bo podarowałem go mojemu koledze, żeby sprawdził, no i okazało się, że nie zużyty, więc w ogóle wygrałem życie, bo no, Elex nie jest jakiś taki mega tani, wiadomo, że 70 zł tylko za kod cyfrowy to nie, to było za dużo, bo tam spoko promocje były czy coś, Elexa taniej o wiele kupiłem cyfrowo, ale z kolekcjonerką, z figurką bardzo fajną. Jeszcze nie wiem, co to jest za postać, bo samego Elexa mam na liście do ogrania. Aktualnie przechodzę, w sumie dawno go nie odpalałem, ale ostatnio przechodziłem Gothica 1, dwójeczkę i trójeczkę mam aktualnie ogrywaną. Później będę sobie jechał Arkanię, chociaż dla mnie ona nie jest kanoniczna. Risena, Risena dwójkę, trójkę i potem dopiero Elexy. Więc ja akurat do tego czasu, aż przejdę te wszystkie gry, to Elex dwójeczka na pewno potanieje, więc wtedy sobie go kupię i pewnie jak będę przechodził jedynkę, to poznam, co to jest za postać. Ma ona miecz, generalnie taką podstawkę na takiej bryle lodu stoi, w sumie ciężko stwierdzić. Mega fajnie zrobiona, aczkolwiek mam wrażenie, że źrenice tej postaci, no takiego zeza jakby, nie wiem, czy to jest przypadkowo zrobione, nie wiem dokładnie o co chodzi, czy ja po prostu źle na to patrzę, nie wiem, no ale takie dosyć, no nieprofesjonalne, no cóż zrobić. I w sumie tyle. Tym jakby w tej kolekcjonerce mamy jeszcze taką fajną mapkę i jeszcze kilka innych rzeczy, które widzieliście na pewno tutaj na tym filmiku. Generalnie to mapka bardzo spoko, całkiem w porządku. Ostatnio widziałem na OLX-ie takie na płótnie tworzone mapy, na przykład z Gothica za 60 zł. Tu jest moje zdziwienie, reakcja na to, że kodzik nie został zużyty. Miłe zaskoczenie. No i właśnie takie mapy z Gothica 60 zł. Kolejna paczuszka w ogóle. Bardzo ciekawe jestem, jak one wyglądają i kupiłbym sobie taką jedną mapę, jakbym był bogaty. <laughs> Wiem, że 60 zł to nie jest jakiś ten, ale piechotą to nie chodzi. Nie będę tego wydawał na pierdoły, ale naprawdę fajna wydaje się ta mapa. Swoją drogą na OLX-ie. No i tutaj mamy Nie lubię strasznie, jak ktoś tak opakowywuje, że z pudło wysyła, a to jest tylko owinięte folią, nie? Takie strasznie niechlujne i może się to pognieść, to pudełko po drodze, pęknąć coś może i przy odpakowywaniu mogę to przypadkiem rozciąć. Nienawidzę czegoś takiego, aczkolwiek to była mega tania paczka, więc byłem to w stanie wybaczyć. A Batman Arkham Asylum z Premium Gamesa. Batmana już mi kiedyś siostra kupiła, ale ogólnie z Premium Gamesa sobie zbieram ostatnio gierki. Mam do tego dosyć dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. 12 gierek. W takim premium boxie mamy tutaj premium dysk z ścieżką audio, jakimś zawartością dodatkową, no i samą grą oczywiście. I tu w ogóle TV gry, 2000 chyba, nie wiem który rok, tam była data, ja ją pokażę. Z tego co pamiętam, się zdziwiłem. To jakiś taki konkursik czy coś od TV Gry. Się zdziwiłem w ogóle, że takie coś było dołączone do Premium Gamesa. Rabacik, tylko że 2010 rok, do końca 2010 roku. Całkiem śmieszna sprawa z tym. Zdziwiłem się, że to takie stare jest. I troszeczkę się staro poczułem. Płyta w całkiem spoko stanie, więc naprawdę owocna zdobycz, bo mega tanio ten Batmanik był. Obydwie w sumie płyty spoko. Co do Batmanika, ostatnio sobie zbieram figurki z DC i będę wam pokazywać na pewno figurki, bo w sumie nie pokazywałem na pewno dwóch figureczek, które ostatnio zdobyłem i w sumie nawet więcej tych figurek zdobyłem. Dużo nie pokazałem niestety, co było błędem. Bo też na tym unboxingach pokazuję wszystko praktycznie. Kolejna paczuszka wleciała. Muszę sobie właśnie poukładać. Generalnie to, co widzicie za moimi plecami teraz, jak to nagrywam, dogrywam ten głos, to już w ogóle nie wygląda tak, jak to wygląda. Bo troszeczkę to było z czapy postawione wszystko, a teraz jest nieco inaczej. Tutaj mamy Dirta, Dirt w folii jeszcze z tej złotej ekstra klasyki, z tej takiej Blu-rayowym pudełku. Naprawdę spoko, że w folii. Wziąłem go od razu, bo no, mega takie coś spoko, a nie był on drogi, więc uznałem, że w folii spoko, nie odpakowałem go z tej folii, bo nauczony błędami w przeszłości, że sobie odpakowywałem takie te pudełeczka, to był błąd i zostawiam teraz w folii, jak coś kupuję. W ogóle po pudełku z Monsterka, także pozdrawiam. Całkiem śmiesznie, ale to nie są Monsterki, to są, chyba to były figurki albo jedna gra. Już nie jestem w stanie powiedzieć, ale mi się wydaje, że w tym odcinku, jak to nagrywałem, jeszcze powinny być jakieś figurki, mi się wydaje. Ale nie jestem pewien. A nie, przepraszam, to są bardzo fajne gierki i one chyba kosztowały, oj, nie pamiętam, chyba, nie wiem czy nie 40 zł. Coś jakoś tak niedrogo jak za takie gry. Z ekstra klasyki czerwonej tam już Hitchcock, cięcie mi się przypomniało. Tu w ogóle <laughs> Taka karteczka została dołączona. <laughs> Uważne oko zauważyło, albo zastopowaliście z refleksem ludzie na pewno i zobaczyli, co tam było. No nie wiem, czemu to tam było, ale ktoś chyba miał z religii, zostało mu. <laughs> 5 gierek. Hitchcock Ostatnie cięcie, chyba tak się to nazywało, z Ekstraklasyki. Całkiem spoko, bo z tej Ekstraklasyki sobie tak zbieram na spokojnie mega, z tej najstarszej Ekstraklasyki. Czy nie najstarszej, przepraszam, z tej takiej, wiecie, niebieskiej najstarszej. O, może w ten sposób. Zbieram sobie tak na spokojnie i całkiem szybko mi to idzie ostatnimi czasami. I wszystko w fajnym stanie, z tego co pamiętam, w tej paczuszce było. A nie była ona droga, więc całkiem spoko. No i od razu to na półeczkę ustawiałem, bo tutaj właśnie po lewej mam wszystkie gry z Ekstraklasyki Next i tam sobie też dokładam z tej czerwonej. I z czerwonej jest również Extreme Assault, które było w tej paczuszce. Też w fajnym stanie, z tego co pamiętam. Więc nic do zarzucenia tak naprawdę. Następne Iron Strategy. Właśnie na to troszeczkę dłużej polowałem, bo jakoś tak mnie przykuł uwagę ten tytuł, jeśli chodzi o serię Ekstra Klasyki. I sobie starałem się go zdobyć jakoś po taniości. Tutaj chyba w tym zestawie gry w ogóle tak słońce tam świeciło, że płyta była... Nie było widać płyty, że trzymam w ręku, tak jasno. I chyba w tym zestawie to wszystko wyszło dyszkę za grę, albo nawet mniej. Już nie pamiętam, bo tam był chyba właśnie Black Mirror trójeczka był za piątaka. Aha, i jedna gra chyba była za 15 i to się tak jakoś wsumowało, że było 40 zł albo i mniej. Nie pamiętam, to chyba było na Vinted kupione. Black Mirror takim sobie stanie, ale zresztą cena piątak, więc spoko. Black Mirror trójeczka nie miałem, także spoko. I to chyba City Interactive. A City Interactive też sobie zbieram. Tutaj kolekcja klasyki komputerowej 2001 rocznik. Mam z tej serii już kilka gier i to sobie też tak zbieram bardzo, bardzo na spokojnie. Jak widzę, to biorę i tak na takiej zasadzie właśnie się tym kieruję tutaj. Nic nie śpieszę się. Tak jak na przykład się śpieszę z Ekstra Klasyką Next, to z tym na spokojnie. Jakoś tak w sumie nie wiem po co. Tu się nie warto śpieszyć, bo prędzej czy później dany tytuł się pojawi, nawet mega tanio. Tu jeszcze jedna paczuszka, mi się wydaje, że to już jest ostatnia i chyba ta miała figurki, ale niestety nie jestem w stanie sobie teraz tego przypomnieć. Zresztą zaraz zobaczymy. W ogóle w tle za mną dużo postaci, nie? Nie wiem, czy to fajnie wygląda, ale już tak nie jest na pewno. A, tutaj Roller Coaster dwójeczka, przepraszam. Niestety bez obwoluty i bez poradnika, ale kosztowało mnie to bardzo malutko. Roller Coaster trójeczkę mam z platynowej kolekcji. I właśnie dwójeczki mi brakowało, ale wziąłem to pomimo tego, że to jest to wybrakowany egzemplarz, ponieważ Roller Coaster dwójeczka z platynowej kolekcji rzadko się pojawia na OLX-ach czy Allegro, więc sobie to po prostu wziąłem. I tutaj właśnie chciałem jeszcze pokazać wam i wyciągam sobie pudełeczko zza monitora, bo tutaj mam takie trzy, kurczę, warstwy. Widzicie, tutaj jest trójeczka, a tutaj jest dwójeczka. Proszę bardzo. To by było na tyle. Elo, elo. I numer 07, także no. Hej.